<laughs> Jaki on jest słodki. A jaki do ciebie podobny. Pewnie wszyscy ci to mówią, co?
No tak, mówią.
Jak się trzymacie?
Staś jest takim tutaj dzielnym fighterem, co? I mama próbuje dotrzymać ci kroku.
O, przepraszam bardzo, ty zawsze byłaś twarda jak skała.
To Staś daje mi siłę. Przecież walczy tutaj jak lew. Co nie, Stasinka?
To prawda. <laughs> Dzieci niewiarygodnie dodają siły.
Co tam? Kochani, doktor do nas idzie. Muszę kończyć. Trzymajcie się, papa.
No jasne, pa. Pa. Pamiętam, jak Patty była taka malutka. Co jest?
Jakoś gorąco mi się zrobiło, przepraszam.
Hej, Malwi, co się dzieje?
Nic, wszystko w porządku jest.
No przecież widzę.
Po prostu my z Tomkiem prawdopodobnie nie możemy mieć dzieci.
Co? Jak to?
Staramy się mega długo i nic. Tomek stwierdził, że to przez niego, bo brał chemię. Powiedział, żebym znalazła jakiegoś innego faceta.
Ej, nie, nie, niemożliwe.
To jest wszystko moja wina. Co? Ja za bardzo naciskałam, ja cały czas po prostu o tym mówiłam. Cały czas mówiłam o dziecku. Wszystko zepsułam.
Pogadacie, na pewno będzie w porządku.
On nie chce ze mną być. A ja sobie nie wyobrażam życia bez niego. Czy z dzieckiem, czy bez dziecka. Ja muszę się ogarnąć. Muszę się ogarnąć.
Halo? Cześć Tomek, słuchaj. Musimy pogadać.
No dobra, tylko ja jestem trochę zajęty teraz. A co, chodzi o Wiki i Marcina?
Nie, nie tym razem. I to nie jest rozmowa na telefon.
Aha, tylko ja jestem teraz u twojego brata i awaria jest grubsza niż się wydawało, także trochę mi to zejdzie.
No to może ja tam wpadnę.
Dobra, nie ma problemu, widzimy się.
Dobra, do zobaczenia.
No hej.